Siemanko kochani, witam was serdecznie w następnym odcinku. Dzisiaj wyskoczyliśmy sobie w niedzielę. Po mszy ludzie już powracali do domów, zatem zobaczymy, jak bardzo zgłodnieli, jak bardzo Kościół wyssał z nich energię. No i zobaczymy, co zamawiają przede wszystkim. No ile będą zamawiać. Mam nadzieję, że będą. Nie ma co się źle nastawiać. Zatem co? No, zalogowany już jestem, za minutę się rozpoczyna vlog. Więc czekam na pierwsze zamówienie. Gdzieś tam jadę oczywiście w stronę Maka, bo gdzie by indziej. I zobaczymy, jak to się rozwinie. No i w końcu po dwudziestu minutach wpadło zamówienie. A, zamówienie no z McDonalda, bo skąd by indziej. A gdzieś tam się kręciłem, więc w zasadzie to po prostu muszę zawrócić, nie? Ale o tyle dobrze, że, że cokolwiek, nie? Bo na pusto kolejnej godziny to ja chyba, kurde, pochlastał się bez kitu. Jak tak można?
Uważaj, gołąbek.
No siedzi cały czas tutaj. <laughs>
Uciekaj.
Nie, mu się nie chce, on się przykleił do tego.
Żebyśmy mu pomogli, bo go rozjadą.
Pa, ruszył się.
Ale ciepło. Tak, chyba porwał.
A, gruby, uważaj. <laughs>
Ale zobacz, jaki spasiony. Kotek, on ma większy bęc niż ja jednak.
No jak się z kebabikiem zapierdala. Opa, jedzie kolejny frajer.
Flores.
No dobra, jesteśmy pod maczkiem, teraz trzeba znaleźć miejsce. Dobra, tu się chyba wcisnę, wcisnę się.
No, no.
Tak, kurwa.
Bardzo dobrze.
Nie, no tutaj to się nie będę.
Nie wejdziemy.
Nie.
Znaczy ja i tak nie wysiadam, ale to nawet jak blisko staniesz, to ty i tak nie wejdziesz.
No nie. No nie, bo tamten za daleko stanął.
Jakie wygodnickie, wszystkie samochodami muszą przyjeżdżać.
O, dobra. Tu jest miejsce, elegancko.
Stary ten bydlak też przyjechał samochodem.
No. No dobra, czas to zebrać. No i elegancko, zamówienie zebrane, a w sumie to zamówienia, bo się okazało, że dostałem łączone, więc jadę od razu z dwoma. W sumie nie wiem nawet jaka tam kasa za to, ale tak, jedna dostawa no to po drugiej stronie ulicy od Maka. Więc no to będzie, to będzie bardzo króciutko. No druga z drugiej strony miasta, więc no zobaczymy. No ale fajnie, bo ogólnie tam grupka gloverów stoi, chyba z pięć osób, a ja poleciałem zamówienie zebrać.
Pachnie frytki.
Więc no, no ciekawie.
Dobra, w zasadzie to zaraz będę już tutaj z, z pierwszą dostawą, więc widzicie, nawet nic nie będę ciął, no to jest pół minuty przejechać, nie? Czekaj, tutaj nie, dalej. Będzie oczywiście ciężko gdzieś tu zaparkować, kurczę. A może tutaj? O, tu jest elegancko. No dobra. No zostawiam furę i idę zanieść. Dobra, pierwszą dostawę już mamy odhaczoną. Lecę teraz drugą. No niedaleko, po prostu muszę się tylko przebić. Fajnie jest, kurde, luźno. Mówiłem, niedzielka. Ludzie się na rowery poprzesiadali. Więc całkiem sympatycznie. Dla porównania wczoraj jak wyskoczyłem na miasto o tej godzinie, no to, no to porażka, nie? Przebicie się gdziekolwiek, no to tragedia. Dobra, dojechałem, nie zostaje nic innego jak iść to i po prostu zanieść. Dobra, obydwa zamówienia dostarczone. W sumie kwota mnie trochę zaskoczyła, bo liczyłem szczerze mówiąc na więcej. A mianowicie wpadło niecałe czternaście złotych. No z tym, że tutaj tam jakiś drobny napiwek. Powiedzmy niecałe dwa złote jakoś tak podliczając. Więc no kurde, szału nie ma. No wiem, że te odległości też no nie były jakieś tam ogromne, no ale sam fakt. Przeważnie tyle to za pojedyncze zamówienia wpadało, a nie, a nie za podwójne. No ale cóż. Trochę czasu minęło, zatem dosyć zwinnie zawijam na, na miasto z powrotem, żeby jeszcze coś tam złapać. No jak się nie złapie, no to trudno, no będzie trzeba coś jeszcze dograć. Na pewno trzeba będzie dalej nagrywać, nie? Nie ma co się poddawać. No dobra, kochani, mamy kolejne zamówienie. E, skąd? No oczywiście McDonald's, bo jakby, że mogło być inaczej. Zresztą no przy weekendzie, no to tutaj wiadomo, że najpopularniejszy, pomimo tego, że mnóstwo, mnóstwo knajp otwartych, no to jednak McDonald's, jak widać, góruje. I to znacznie. No ale jakoś mi to tam specjalnie w sumie nie przeszkadza. Ważne, że po prostu jest co robić. To jest fajne. No i co, tak podejrzewam, no to sporo kasy za to będzie, więc jakiś daleki kurs podejrzewam. Co prawda nie sprawdziłem, gdzie dokładnie. No ale stawka już mi powiedziała dużo na ten temat. Nie wiem, chyba ponad siedemnaście złotych. Jak ten, jak spojrzałem. Chyba że coś źle zobaczyłem. No ale to i tak wiadomo, potem po dostawie będziecie tutaj e, widzieli co, co i jak.
Teraz to już w ogóle się płynie przez miasto, nie? Jak widzicie, pustki kompletne. Masa spacerowiczów i rowerzystów. No i nie dziwne, no jest taka piękna pogoda. Aż trochę niedowierzanie, że jutro ma się to wszystko rozpieprzyć i lać wszędzie, nie? Ale mam nadzieję, że to jakiś błąd w ich obliczeniach, bo to kurczę... No niewiarygodne po prostu. No dobra, jak widać już dojeżdżam do Maka. Ładnie, szybko poszło. Wszystko pięknie, elegancja. Jezu, ile ludzi, kurczę. No nic, lecę to zebrać. Zamówienie już na mnie oczywiście czekało, w sumie malutkie zamówienie, ale kurs, tak jak mówiłem, dosyć daleki, ponad pięć kilometrów mam do miejsca docelowego. W sumie tak za bardzo nie wiem jeszcze, w którą stronę mam jechać, bo nie spojrzałem. No ale to, to już to mały problem. Trzeba po prostu jechać. Mhm, w którą stronę? Dobra, tutaj pojedziemy. Zaraz będzie wszystko wiadomo. No tak coś czuję, że to jakiś Milanówek czy coś. Też w sumie ten obszar jest taki nieco zawężony, więc tutaj nie ma co się spodziewać, że nie wypieprzy nie wiadomo gdzie, tak naprawdę. No tak jak się domyślałem, no jednak Milanówek, tak? Już praktycznie do Milanówka dojechałem. Ale widzę, że to jeszcze nie koniec. To jednak gdzieś tam dalej, dalej. Se powoli tutaj śmigam. Ogólnie to jakoś dzisiaj mega dużego zapotrzebowania to nie ma tam, szczerze mówiąc. To poprzednie, co widzieliście, no to praktycznie z czekaniem na to, aż wpadnie, nie? Plus realizacja tych dwóch dostaw. To praktycznie cały blok poszedł, nie? Teraz coś tam z powiadomienia złapałem, no i tak w sumie na tym się raczej skupię dzisiaj, żeby sobie tak, tak łapać, nie? Bo z tych planowanych, no to jednak no, jest jak jest.
No raczej raz jest, raz nie ma, nie? No z powiadomienia przynajmniej w zasadzie praktycznie pewny, że coś wpadnie, chociaż zdarzało się tak, że brałem blok z powiadomienia i nie przydzielało zamówienia. No ale no to jest tam raptem dziesięć piętnaście minut powiedzmy przed ten, przed końcem pełnej godziny, więc... Bo w innych miastach widziałem, że nawet są bloki co pół godziny, nie? U mnie no niestety co godzinę. No i tak jak Dexter mówił, no w małych miastach to jest przejebane. No i miał rację, no. No nie ma co tak naprawdę. Jest tych kurierów od cholery. Knajp, no... No niby też jest od cholery, no ale jednak, no jak widzicie, wszystko cały czas się powtarza, tak? Nie ma tak, że, że raz tu, raz tu, raz tu. No głównie, głównie ten McDonald's, jakiś tam Kebab King chyba jeszcze dosyć tam systematycznie wpadał. No ostatnimi czasy, no to ten Max jak się otworzył. No tak jak patrzyłem z ciekawości, co można w ogóle zamówić przez Glovo, no to jest no dużo, dużo większy wachlarz do wyboru. A nigdy jeszcze nie miałem z wielu miejsc dostaw. Zresztą nawet nie wiedziałem, że w niektórych miejscach to w ogóle jeszcze można na to, znaczy jeszcze, no w ogóle, że można tam Glovo, nie? A co dopiero jeszcze zrealizować stamtąd dostawę. No ale z czasem może jakoś to tam będzie inaczej. Kto wie. Póki co to takie rozmyślenia, nie? W trakcie jazdy. Kurde, już naprawdę spory kawałek przez ten Milanówek przejechałem. Się zaraz okaże, że jeszcze wyjadę z Milanówka i gdzieś dalej pojadę. A nie, jednak cholera jasna. A nie, dobrze, tu też mogę. Jestem w zasadzie już blisko, już tak mi nawi pokazuje. Że zaraz gdzieś tu będę musiał szukać miejsca do zaparkowania. Więc spoczko. Uhuhu. O, ale dziura. No dobra, gdzieś tu muszę skręcić. Tak, tutaj. No i dobra, teraz muszę podejrzeć. Zatem gdzieś się ustawiam i idę zanieść. No dobra, zamówienie szybko poszło, dostarczone. E, za nie wpadło... Ile za nie wpadło? siedemnaście czterdzieści. Więc bardzo miło.
Całkiem, całkiem sensowna kwota. Tylko że no daleko było. Ale właśnie wolałbym takie kursy mimo wszystko niż kurczę te takie po mieście, gdzie się od cholery czasu traci w korku, nie korku, kurczę i, i tak naprawdę z tego słaba kasa jest, nie? No ale na pewne rzeczy nie ma się wpływu, kurczę. W sumie tak jak mówiłem, to było z powiadomienia, więc jakby bloku jako bloku nie mam. Na razie w sumie też nic nie ma możliwości wziąć. Ale to zanim dojadę do Grodziska, to może coś się zmieni, może coś tam jeszcze wpadnie. Kurierzy są na mieście, widziałem jednego też jeszcze, więc jakiś tam ruch jest. Zatem słyszymy się przy następnym. Elegancko, nie zdążyłem dojechać, wpadło powiadomienie akurat nawet w Milanówku, nie? Z kebaba. A jestem dosłownie obok, więc kurczę, elegancja. Trochę tutaj nie ma gdzie za... A, dobra, tutaj sobie zaparkuję. Czy nie zaparkuję? Zaparkuję. No, więc mam jeszcze kolejny blok przed sobą. dziesięć minut minęło, więc bardzo fajnie. Zatem zaparkowałem i co? Lecę po kepsa. No, się kurde cieszyłem, nie? Że tak szybko wpadło. <laughs> Kebabiarz też w sumie zdziwiony. Mówi, dwadzieścia sekund temu wpadło, a ty już jesteś, nie? Mówię, no kurde, no jak jestem obok, no to nie będę jeździł, nie? No i co? Kurde, dwadzieścia minut czekania. Cholerka. Ale co zrobić, nie będę tego przepisywał i się bawił. Bo i tak mi te dziady tą ocenę zaniżają strasznie. Wszystko im kurde przeszkadza. No ale co zrobić? Wymagają nie wiadomo czego, a sami od siebie no kompletnie nic nie dają. To jest w ogóle, to jest w ogóle karygodne czasami, nie? Co się, co się odpierdziela u nich. No ale cóż, popatrzcie sobie chociaż na Milanówek, nie? Jak sobie czekam. Hmm. No nic, idę do samochodu czekać. No bo w sumie tam sobie posiedzę, nie wiem jeszcze. Zobaczę.
Twenty minutes later.
Dobra, w końcu udało się to odebrać. Kurde, faktycznie dwadzieścia minut czekania jak nic. Ale o tyle, tyle dobrego, że wracam, kurde, do Grodziska. I to w zasadzie dostawę mam bardzo blisko Maka. Więc no za jakieś pięć minut tam będę, więc jeszcze no około pół godziny mi zostanie. Więc no nie ma tragedii, kurczę. Narzekał też nie będę, no bo to raz jest, raz nie ma, nie? Więc tu narzekanie nic nie zmieni i nic nie da tak naprawdę. Nie ma też żadnej gwarantowanej stawki, więc no też nie mam co za bardzo od nich oczekiwać, nie? Aczkolwiek ten, nad tym przydziałem zamówień to by mogli cholera popracować, bez kitu.
No kurde, zarezerwować wcześniej, jak widzicie, nie za bardzo mam możliwość, nie? A z powiadomień, no to leci jedno za drugim, więc no to jest, to jest takie trochę dla mnie dziwne. I tego za cholerę nie jestem w stanie ogarnąć, o co z tym chodzi. Skoro nie dają zamówień w blokach, no to znaczy, że mają za dużo kurierów. Teraz nagle się okazuje, że co, że za mało. A że za mało, no to raczej wątpię, no bo domyślacie się, jakiej narodowości pracują głównie w weekendy, nie? Więc tutaj no to raczej nie mają za mało, a wręcz bym powiedział, że za dużo. Zresztą widzieliście w poprzedniej części, znaczy słyszeliście. Stało chyba z pięciu czy sześciu, kurde, wszyscy sobie gadali przy maku, nie? Więc no na mieście ich nie brakuje, co by nie było. No ale nie moja sprawa, każdy martwi się o siebie, wiadomo. A już dojeżdżam do Grodzisku, znaczy jestem już w Grodzisku w sumie. Tak naprawdę za minutę, półtorej będę już tam z dostawą, więc spoko. Hajsik za to będzie mały ogólnie, nie tam niecałe dziewięć złotych, no ale no dosłownie miałem dwieście metrów, jak wjechałem na trasę i wyskoczyło powiadomienie do knajpy, nie? Więc to, że szybko byłem, no, no nie było innej opcji, nie? Jak byłem dosłownie rzut beretem, nie? Jak to się mówi. Aczkolwiek wolałbym przez te dwadzieścia minut coś dostarczyć i złapać kolejne niż czekać, no bo to jednak, no co by nie było, czekanie, no to jest strata czasu, kurde, no bo jak wiecie, to czasami po dwie, po trzy dostawy się robi na godzinę, nie? A tutaj co, no pół godziny z jednym, więc no, no jest jak jest. Dobra, gdzieś tu już muszę zjechać, tutaj. Dobra, i gdzieś tutaj uh, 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 sobie zaparkować. Może nie będzie trudno? No chyba będzie, kurde. Całe osiedle zastawione. Mhm.
A tu też nic nie ma. Uhuhu. Dobra, tu coś... A nie, to nie tutaj, nie będę szedł na piechotę tyle, bez przesady. Gdzieś sobie bliżej podjadę. O, gdzieś tutaj muszę sobie znaleźć miejsce. Tu nie ma, tu nie ma, o, tu coś jest. Elegancko. No i dobra, idę z tym. Dobra, poszło ekspresowo. E, za to zamówienie tam niecałe dziewięć złotych. Więc też w sumie spoko. I tak przyna-, przynajmniej wróciłem do Grodziska, nie gdzieś tam się kręcę, więc no tutaj znacznie więcej możliwości pewnie będzie. Zatem pakuję się do fury. I co? I czekam na następne. Ledwo ruszyłem i kolejny maczek wleciał. Zatem będę równie ekspresowo jak po kebaba, bo jestem ulicę obok. I to mnie bardzo cieszy, bo w maku no jednak to tempo mają no nieco lepsze, nie? <laughs> Akurat sobie zdążę wypalić. Bajka. Już tak pod wieczór to się ludziom nie chce z domu wychodzić, widzę, kurczę. Tak w dzień, no to jak w dzień, nie? Było to jedno zamówienie. Ale jest git, kurde. Ważne, że się coś dzieje. Za to, które teraz wziąłem, tam równą dyszkę będę miał. Ogólnie. Już sobie tak podejrzałem przy akceptacji. Więc najsik. Bardzo też będzie pewnie krótko. Więc jest szansa na kolejne. Nie no, na pewno będzie, kurde, no nie ma co. I dobra, jestem. Jestem i co? I lecę. Szybko zebrane. Lecę, bo bliziutki, bliziutki kursik. Jeszcze fajnie by było coś złapać na koniec. Chyba że dalej będą powiadomienia, to sobie jeszcze śmignę, a co tam. Mam czas. Teraz bez zbędnego gadania trochę wam to przyspieszę i sobie pojadę po prostu.
No i w zasadzie to już jestem na miejscu. Kwestia parkingu, kurde, tutaj no to to będzie ciężko. Tego to jestem pewny, cholera jasna. Gdzie tu, kurde, zaparkować? Tam to nawet nie mam co wjeżdżać. Tutaj to pewnie też nie. Ja pierdzielę. Tu się wcisnę. Ha, kurde, nie mam wyjścia. Dobra, na chwilę muszę tak stanąć, nie ma wyjścia. Dobra, lecę to zanieść. Dobra, tamto zamówienie dostarczone, szybciutko poszło. Tak jak mówiłem, dyszka za nie. Plus tam jeszcze jakiś drobny tip, no bo tam gotówkowe było, więc ta końcówka dla mnie. No ale w sumie fajnie, tam z każdego gotówkowego właśnie jakaś ta końcówka zostaje, więc grosz do grosza coś tam się zawsze uzbiera. A tymczasem co? Pędzę gdzieś tam jeszcze w miasto, może coś tam się załapie. A jak nie, no to zobaczymy. I dobra, w sumie już nic nie wpadło. Zatem czas na krótkie podsumowanie. Na koncie pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt chyba, jak dobrze pamiętam. Plus te tipy, no to myślę, że te sześćdziesiąt złotych wyszło. To mówię, z każdego coś tam jakiś grosz wpadał, więc gitarka. I co ile? No jakieś dwie godzinki z, minu- z minutami łącznie było. Co daje? No trzy dyszki na godzinę liczmy. Nie ma tragedii. Lepsze to niż nic, wiadomo. Zatem dziękuję Wam pięknie za obejrzenie kolejnego odcinka i słyszymy się w następnym. Siemaneczko.